Nasza strategia, e, najważniejsze przesłanie, które wynika z naszej strategii, to jest kwestia e, koncentracji na naszym korowym biznesie, zapewnieniu jego rentowności i rozwoju. Następnie chcemy uzyskać pewne synergie związane z uporządkowaniem naszych aktywów w ramach naszej grupy kapitałowej. W szczególności zaczęliśmy od bardzo dużego i duże, najtrudniejszego wyzwania, jakim jest uporządkowanie aktywów bankowych i konsolidacja pod parasolem P K S A naszego biznesu bankowego. Chcemy uzyskać sporo synergii w ramach grupy. Wyceniliśmy je prawie na czterysta milionów złotych. I myślę, że kolejna, ale też bardzo ważna rzecz, chcemy zapewnić naszym udziałowcom stałą i rosnącą dywidendę. Chcemy, aby zysk na akcję rósł o czterdzieści procent, a dywidenda nie mniejsza niż cztery i pół złotego na akcję. Przychody ubezpieczeniowe powinny wzrosnąć o ponad siedem i pół miliarda złotych w perspektywie trzech lat. My dzisiaj mamy dwadzieścia dwa miliony klientów. Prawie co drugi Polak jest w jakiejś formie klientem P Z U. Chcemy zwiększyć naszą interakcję z naszymi klientami. Dzisiaj w takich narzędziach, takich rozwiązaniach, miejscach spotkań z klientami, jakim na przykład jest moje P Z U, jest cztery miliony osób. Chcemy, żeby ich było osiem, co zwiększy możliwość naszego, naszej większej lojalności klientów, mam nadzieję, zwiększy również możliwość a, a, zaoferowania innych dodatkowych produktów, które dzisiaj pewnie kupują poza grupą. Kapitał chcemy przeznaczyć na działalność korową, na różnego rodzaju partnerstwa strategiczne w zakresie dystrybucji, bancassurance, także embedded insurance. Chcemy przeznaczyć prawie miliard złotych na ubezpieczenia zdrowotne, jeżeli chodzi o odbudowanie infrastruktury, zarówno tej ambulatoryjnej, jak i, jak i szpitalnej, po to, abyśmy mogli lepiej obsługiwać naszych klientów. I chcemy również dokonać koncentracji całych elementów kompetencji P Z U w obszarze ubezpieczeń zdrowotnych, P Z U Zdrowie. Kolejnym obszarem do inwestycji tych środków, ale nie tylko tych, jest udział w polskiej transformacji cyfrowej i energetycznej.